Także tutaj tym oto sprzętem będę wam dostarczał prezenty w dzisiejszym odcinku. I moi drodzy, pierwszy list.
Nazywam się Gabriel, mam 7 lat. Mój ulubiony kolor to niebieski. Moja lista życzeń. Chciałbym bączka?
Dobra, weźmy prezent. Idziemy teraz na zewnątrz. Wychodzimy na zewnątrz. Dostarcz prezent. Dostarcz prezent. Ho, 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 ho! Ogień! Jedziemy! Dawać góra! Odlot! Ależ piękne widoki! O, je! Tam jest choinka. Czemu ona nie jest oświetlona? Dobra, idę. Idę, uwaga. Daję prezent pod choinkę. Cii. Prezenty, prezenty pakujemy nam, a tam Wojtkowi rózgę dzisiaj dam.